Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku. Jakiś miesiąc temu na kanale był odcinek o tytule Rzeczy, które są normalne w Korei, ale nie przeszłyby w Polsce. To było chyba mniej więcej 10 rzeczy i ten odcinek cieszył się waszym dużym zainteresowaniem. To były rzeczy, które są normalne w Korei, ale w Polsce wydają się dziwne. Dzisiaj zrobimy wersję tego odcinka na odwrót. Dzisiaj 10 rzeczy, tak mi się wydaje, że 10, które są normalne w Polsce, a nie przeszłyby w Korei. Więc zaczynamy. Punkt pierwszy, który pewnie będzie znany widzom tego kanału, chociaż nie jestem pewna, czy zdajecie sobie sprawę, do jakiego stopnia to funkcjonuje. W Polsce normalne jest mówienie, zwracanie się do ludzi na ty. I nawet jeżeli nie zwracamy się do kogoś na ty od razu, bo wiadomo, że w Polsce też obowiązują jakieś zasady honoryfikacji, mówimy do osób starszych od nas na pan, pani, osoby, których nie znamy, też są przez nas zwykle tytułowane pan, pani i tak dalej, ale na jakimś stopniu zażyłości zwykle to zanika, to zwracanie się pan, pani i nawet jeżeli mamy przyjaciółkę, która jest od nas 20 lat starsza, no to nie będziemy do niej cały czas mówić na pani, ani zwracać się do niej jakoś tak, wiecie, okrężnie, tylko będziemy do niej mówić na ty. W Korei jednak to by nie przeszło i trzeba używać odpowiednich zwrotów, nawet jeżeli jesteśmy z kimś zaprzyjaźnieni. Wystarczy, że ta osoba jest od nas starsza. Tak naprawdę na ty mówimy tylko do osób w naszym wieku oraz osób młodszych od nas, bo ostatnio nie powiedziałam tego, że mówimy do młodszych od nas osób też na ty i wiele osób pytało się w komentarzach. Do osób młodszych też mówi się na ty, do osób w naszym wieku mówi się na ty, ale jeżeli mamy przyjaciela, przyjaciółkę, która jest od nas 5 lat starsza, to prawdopodobnie nigdy nie będziemy zwracać się do niej na ty, w sensie nie będziemy mówić do niej po imieniu, zawsze będziemy określać ją zwrotem na przykład starsza siostra. Zwykle taki zwrot jest. Mój mąż ma takiego kolegę, który jest od niego starszy. Oni się znają chyba już z 20 lat i mój mąż zawsze mówi do niego hyung, czyli starszy bracie. Nigdy nie mówi do niego po imieniu, a jeżeli już używa tego imienia, co zdarza się raczej rzadko, to dodaje zawsze to hyung i imię dopiero. I tak to właśnie działa w Korei. Oczywiście działa też w pracy. W Polsce, w wielu firmach mówimy do siebie, no, po imieniu. Często tak jest. Ludzie mówią do siebie po imieniu. Często są też takie zasady obowiązujące w firmach. W Korei to jest raczej niespotykane. Zawsze ludzie zwracają się do siebie stanowiskiem, chyba że są właśnie na tym samym poziomie, w ogóle przyszli do tej firmy w tym samym czasie, mają tyle samo lat, no to wtedy powiedzmy będą mówić do siebie po imieniu, a w każdym innym wypadku będą do siebie się zwracać stanowiskami. To jest bardzo ciekawe, bo wyobrażacie sobie, żeby w Polsce ludzie w firmie zwracali się do siebie menadżerze Kowalski, czy przygotowałeś raport? A w Korei tak jest. Menadżerze Lee. Czasami ludzie dają menadżerze i imię, jak są tacy bardziej blisko siebie i wtedy jest na przykład Menadżerko Krysiu, czy przygotowałaś już raport? Trochę dziwnie, ale tak to właśnie wygląda. Więc to był punkt pierwszy. Punkt drugi, urlop wypoczynkowy. I tutaj pod uwagę będę brała i długość urlopu, i sposób wykorzystywania tego urlopu, no i sposób w ogóle zakładania, że na ten urlop idziemy. W Polsce, jeżeli pracuje się mniej niż 10 lat, chyba to tak działa, jest 20 dni, a potem 26 dni, ale tam się jakoś bierze pod uwagę też czas nauki. Tak czy inaczej, mamy dość sporo urlopów w Polsce. W Korei wygląda to trochę inaczej. Przez pierwszy rok pracy nie ma w ogóle co liczyć na żaden urlop, no ale to jest, powiedzmy, zrozumiałe. Potem po przepracowanym pełnym roku przysługuje 15 dni urlopu i z każdym przepracowanym rokiem ta liczba dni rośnie o jeden dzień. Ale to wszystko jest trochę teoretyczne i w dużej mierze zależy od firmy. W Polsce jednak to prawo dotyczące urlopu jest bardzo jasne i z tego, co wiem, jest też tak, że powinno się wziąć ciągiem 2 tygodnie urlopu, wtedy chyba są jakieś czasy pod gruszą, jakoś to tak działa w Polsce. W Korei nie znam nikogo, kto byłby w stanie zatrudniony w normalnej takiej firmie, wiecie, takiej normalnej, normalnej, typowej, może nie w Samsungu, chociaż nie wiem, czy oni mają aż takie dobre warunki, że mogą brać długie urlopy, ale nie znam nikogo, kto by był zatrudniony w normalnej firmie i dostał 2 tygodnie urlopu ciągiem. I to nie byłaby jakaś sytuacja zagrażająca jego życiu. To się po prostu prawie, bo oczywiście są na pewno wyjątki, są jakieś firmy, gdzie szef ma jakieś zupełnie inne podejście, ale to jest taki mały procent, ale praktycznie to się nie dzieje. Jeżeli chce się dostać urlop w Korei, no to maksymalnie tydzień i to już jest naprawdę szok, <laughs> jak ktoś weźmie tydzień. Zwykle to jest parę dni i trzeba się mocno tłumaczyć z tego urlopu. Trzeba mówić, po co ten urlop, czemu ten urlop, dlaczego nie możemy przenieść tego urlopu, dlaczego musimy iść na ten urlop. Zwykle tak to wygląda. Podejście tutaj jest zupełnie inne, więc w Polsce normalna jest swoboda jako taka przy braniu urlopu. Oczywiście trzeba sobie zaplanować urlop na początku roku, ale mimo wszystko no, mamy pewną swobodę <laughs> w tym. W Korei tej swobody można powiedzieć, że nie ma. Więc do tego punktu można jeszcze dodać to, że w Polsce normalne są wyjazdy na dwutygodniowe wczasy nad morze. W Korei absolutnie to nie jest nic normalnego wyjechać sobie na 2 tygodnie, chyba że się weźmie jakiś bezpłatny urlop albo po prostu człowiek się zwolni z pracy. No to wtedy ludzie czasami rzeczywiście tak robią, że zwalniają się z pracy, rzucają pracę i jadą sobie na miesięczne wakacje na wyspę Jeju, ale to też jest jakieś 0,03% wszystkich mieszkańców Korei i to chyba przesadziłam i tak za dużo powiedziałam. Więc tak to wygląda, długie wakacje to nie jest normalne w Korei. Kolejny punkt to chorobowe. I to jest bardzo ciekawe, to zawsze szokuje Koreańczyków, jak się im o tym mówi. W Polsce zwolnienie chorobowe działa tak, że no nie wiem, mamy grypę, idziemy do lekarza, dostajemy chorobowe Zgłaszamy w pracy i dostajemy wypłatę, ale 80% tam chyba jest. Wiecie sami, jak to działa, lepiej ode mnie. Przecież to nie jest nasza wina, że się rozchorowaliśmy na tą grypę na przykład, albo nie nasza wina, że złapaliśmy nogę, więc no w naszym polskim myśleniu to jest takie normalne, że idziemy na chorobowe. W Korei nie ma takiego czegoś, nie ma w ogóle zwolnienia chorobowego. Możemy, jeżeli jesteśmy chorzy, wykorzystać ten urlop wypoczynkowy. Dlatego mówiłam, że na przykład 2 tygodnie, jeżeli <laughs> sytuacja zagrażająca życiu. Jeżeli jesteśmy chorzy, no to zwykle wykorzystuje się ten urlop wypoczynkowy. Albo można iść na taki urlop bezpłatny, zwolnienie bezpłatne, aż wyzdrowiejemy. Inaczej, jeżeli wypadek wydarzył się w pracy, wtedy łaskawie możemy iść na chorobowe i będzie nam płacone 70% wynagrodzenia za ten wypadek, który się zdarzył w miejscu w pracy. No i oczywiście pracodawca pokrywa też koszty leczenia. Takie to były nieprzyjemne 2 punkty. Pomyślicie sobie, co to za kraj ta Korea, ale tak to właśnie jest. Zasady pracy tutaj nie należą do najprzyjemniejszych. Jak ktoś się mnie pyta, czy warto jest pracować w koreańskiej firmie w Korei, to zawsze odpowiadam, że no, <laughs> to nie jest najlepszy pomysł. Kolejny punkt z mojej listy to tatuaże. Oczywiście to nie jest tak, że w Polsce wszyscy mają tatuaże, ale robienie tatuaży uważa się za coś normalnego. Ktoś sobie robi tatuaż, to nikt się raczej nie dziwi. Jeżeli ktoś chce gdzieś pracować, na przykład w obsłudze klienta i nie wiem, nawet w kawiarni chce pracować i ma tatuaże, to też raczej nikt się nie dziwi. A w Korei tatuaże to dalej jest taki trochę temat tabu. Oczywiście coraz więcej osób, szczególnie to widzę u kobiet, jak odprowadzam Sonu do przedszkola, to czasami mamy mają jakieś dyskretne tatuaże na nadgarstkach albo na kostkach, więc coraz więcej osób ma jakieś tam małe tatuaże, ale to nie jest takie normalne, nie ma studiów tatuaży wszędzie i nie ma opcji, żeby taka osoba w tatuażach, na przykład z rękawem wytatuowanym, albo z jakimiś tatuażami na szyi, dostała bez problemu pracę w obsłudze klienta albo pracę nawet w kawiarni. Oczywiście nie jest tak, że jej nie zatrudnią, ale będzie musiała zakrywać te tatuaże na czas pracy. Muszę tutaj też powiedzieć, z czym się to wiąże. Kiedyś w Korei i w Japonii też, szczególnie właśnie w Japonii, tatuaże miały same osoby z takiego świata przestępczego. W ten sposób pokazywały, że one należą do jakichś grup, prawda, zorganizowanych i że można się ich bać. I dalej tatuaże kojarzą się z tym w Korei. Kolejny punkt dotyczy, jak to ładnie powiedzieć, w podstawówce zawsze pani na nas krzyczała i mówiła, że nie mówi się smarkać, tylko mówi się siąkać nos. Zawsze mnie ta nazwa siąkanie nosa bawi.
No bo nazwijmy to po imieniu, w Korei smarkanie to jest coś, do czego podchodzi się trochę inaczej niż w Polsce. I w Polsce normalne jest, że jak mamy katar, idziemy ulicą, mamy katar, nie wiem, zjedliśmy coś ostrego, mamy katar, no to normalne, że wsiąkamy nos w chusteczkę. W Korei to jest coś uważanego za niegrzeczne. Oczywiście nie jest tak. Kiedyś widziałam jakieś filmiki, że nie wiem, w Singapurze dostaje się mandaty za smarkanie na ulicy. Nie wiem, czy to jest prawda, bo zwykle takie filmiki niewiele mają wspólnego z prawdą, takie wiecie, TikToki. Ale ktoś mnie pytał, czy w Korei też tak jest. Nie wiem, czy w Singapurze rzeczywiście tak jest, ale w Korei na pewno tak nie jest. Nikt nas za to <laughs> nie skuje kajdankami, nie dostaniemy za to mandatu, ale będzie to uważane za coś niegrzecznego. Nawet nie tyle niegrzecznego, co będzie to dla Koreańczyków trochę jakby obrzydliwe. W sumie da się to zrozumieć, smarkanie nic pięknego, ale jednak dla nas... O, czemu ja sobie wybrałam taki temat? Nie chcę o tym mówić. W Korei bardziej normalne jest, jak mamy katar, żeby cały czas ciągnąć tym nosem, tak wiecie, pociągać nosem, <laughs> niż wysmarkać nos w chusteczkę. W Polsce raczej jest na odwrót. Raczej no, obrzydliwe jest dla nas, Polaków, jak ktoś cały czas ciągnie nos i mamy ochotę podsunąć mu, a może to tylko ja tak mam, mamy ochotę podsunąć mu chusteczkę i powiedzieć: wysmarkaj się, chopie, przestań ciągnąć tym nosem. A w Korei jednak jest na odwrót, więc takie smarkanie w miejscach publicznych no nie do końca przystoi. Będzie dla Koreańczyków takie trochę nieprzyjemne, niegrzeczne i jeżeli chce się to robić, to warto jest iść do łazienki. Kolejny punkt, zupełnie na szczęście niezwiązany z poprzednim, to kwestia płacenia za jedzenie i w ogóle jedzenia. W Polsce normalne jest, że jeżeli idziemy do restauracji z grupą znajomych, to normalne jest, że każdy płaci za siebie. Oczywiście są sytuacje, w których zapraszamy kogoś na obiad, ale zwykle od początku wtedy wiemy, że ja zapraszam Cię na obiad. No to normalne, że Ty nie musisz płacić. W Korei za to, jak idziemy z kimś na obiad, taki wiecie, niezobowiązujący obiad, nie jakiś taki bardzo zaplanowany, po prostu idę z koleżanką, spotkałyśmy się w porze obiadu i idziemy na obiad. Zwykle płaci jedna osoba. I no, takie płacenie każdy za siebie to trochę jest postrzegane dziwnie. Nie wiadomo, o co chodzi, nie wiadomo, jak się wtedy zachować i też kasjerzy nie za bardzo wiedzą, o co chodzi. Zwykle to obcokrajowcy tak głównie robią w Korei, a Koreańczycy zwykle płacą tak, że no dzisiaj jedna osoba postawiła obiad, a jutro druga osoba postawi obiad. Albo czasami też jest tak, że na przykład starsza osoba stawia obiad młodszej. To jest bardzo częste. I wychodzi na to, że przy każdym spotkaniu ten hyung, czyli starszy brat, albo nuna, albo onni, czyli starsza siostra, zawsze stawia obiad. Zdecydowanie mniej się ludzie rozliczają między sobą i też bardzo się zachowują tak, jakby im zależało na tym, żeby druga osoba zjadła. Czasami w Polsce jest tak, że no jesteśmy głodni, to sobie coś kupimy do jedzenia, a znajoma akurat nie jest głodna i nie je. W Korei to raczej nie przejdzie. Zawsze ludzie jedzą razem, jak już gdzieś idą. Główną różnicą jest właśnie to płacenie.
I czasami rozwiązuje się to tak, że na przykład jedna osoba postawiła obiad, a potem się idzie na kawę i ciastko jakieś czasami. No to druga osoba stawia kawę. Oczywiście kawa zwykle jest tańsza niż obiad, no ale nikt się tam nie rozlicza co do grosza. Nawet w takich relacjach, wiecie, młodzieżowych czy tam studenckich ludzie zwykle nie rozliczają się z tego. Kolejny punkt, pogubiłam się w numerkach, więc nie wiem, który, chyba szósty albo siódmy, to długie życie bez ślubu i długie narzeczeństwo. To jest coś, co absolutnie, mam wrażenie, nie ma miejsca w Korei. Szczególnie długie narzeczeństwo. W Polsce wśród moich znajomych znam wiele par, które są ze sobą, nie wiem, na przykład 7 lat, są narzeczonymi od 2 lat, ale coś tego ślubu nie widać na horyzoncie. W Korei naprawdę mało jest par, które chodzą ze sobą, są w związku dłużej niż rok i nie myślą jeszcze o ślubie. To jest naprawdę coś rzadkiego. Ludzie zwykle wiążą się i jeżeli zaczynają już poważnie troszeczkę myśleć, to od razu idą w stronę ślubu. Kiedy już podejmą decyzję, są oświadczyny, to ten ślub jest po krótkim czasie, po kilku miesiącach często, po pół roku, maksymalnie po roku, ale nigdy jakoś dłużej. Więc to jest bardzo duża różnica. Takie długie chodzenie ze sobą, długie narzeczeństwo nie przeszłoby w Korei. I też w Polsce ludzie mieszkają ze sobą długo bez ślubu. W Korei to jest dalej taki temat troszeczkę tabu i mało par decyduje się na mieszkanie ze sobą bez ślubu. Zwykle jednak biorą ślub, a dopiero potem zaczynają ze sobą mieszkać. Albo mieszkają chwilę ze sobą, no ale jednak biorą od razu zaraz ślub. To jest takie typowe. To jest dość duża różnica. W Polsce jest bardzo wiele par, które nawet mają dzieci, żyją całe życie bez ślubu. W Korei to jest coś bardzo marginalnego, bardzo mało osób w ten sposób postępuje. Kolejny punkt. W Polsce normalne jest, że jeżeli robimy remont, normalne jest, że ktoś bierze sobie 2 tygodnie urlopu, żeby zrobić remont mieszkania. No oczywiście żartuję, teraz już rzadziej się tak robi, ale mimo wszystko normalne jest, że naprawiamy coś w swoich mieszkaniach, tapetujemy, kładziemy nawet panele. Nawet niektórzy się porywają na kafelkowanie. Normalne jest, że robimy to sami. Oczywiście nie mówię, że nie ma osób, które wynajmują do tego ekipy remontowe, ale raczej nikogo nie dziwi, jeżeli ktoś postanawia wytapetować mieszkanie sam. W Korei jednak tapetowanie samemu zupełnie by nie przeszło. I po pierwsze, nie ma tutaj sklepów, takich jak w Polsce jest Obi, Leroy Merlin. Co tam jeszcze jest? Castorama. Zawsze tęsknię za tymi sklepami, bo w Korei absolutnie nie ma takiego czegoś, nikt nawet nie słyszał o tym. Zastanawiamy się zawsze z mężem, o co chodzi, bo on jak jest w Polsce, to koniecznie musi być wycieczka do jakiegoś budowlanego marketu, bo mu się tam tak podoba.
I doszedł do wniosku, że może dlatego, że Korea jest półwyspem, że nie ma tutaj takiego dostępu łatwego do innych krajów, to dlatego może nie ma tych marketów, nie wiem. No ale nie ma takich marketów, więc ciężko jest kupić sobie te rzeczy potrzebne do remontu. Trzeba by było przez internet, ale wybór i tak przez internet jest ograniczony. A po drugie, no nie ma tutaj takiego zwyczaju, ludzie w ogóle nie mają śmiałości, żeby sobie kłaść sami tapety. Jest to uważane za coś bardzo dziwnego, raczej nie przejdzie. W Korei to nie jest uważane, że jak ktoś nie potrafi czegoś w domu naprawić, że to jest jakaś niedojda życiowa. Nikt tak nie uważa, bo naprawdę procent osób, które potrafią coś w domu pomajsterkować, jest bardzo, bardzo, bardzo mały. Kolejny punkt to prezenty i tutaj będzie kilka podpunktów. Po pierwsze, otwieranie prezentów. W Polsce to jest normalne, że otwieramy prezent zaraz po tym, jak dostaliśmy ten prezent. Otwieramy go, patrzymy, co dostaliśmy. To jest taki przejaw kultury wobec dającej nam osoby, że nas ten prezent obchodzi, że doceniamy, patrzymy, dziękujemy i tak dalej. W Korei nie robi się tak. Nie otwiera się prezentu przy osobie, która nam podarowała, bez wyraźnej informacji takiej od tej osoby. No weź, otwórz, zobacz, co tam masz. Jeżeli ktoś nam tak nie mówi, to raczej nie otwieramy prezentu i przyjmuje się, że no nie chcemy zawstydzić tej osoby, jeżeli dałaby nam coś, nie wiem, mało wartościowego. No, dziwne to są reguły z punktu widzenia Polaka, takie ciężkie do zrozumienia. No, mimo wszystko przecież można, nawet jak to by było coś mało wartościowego, można przecież powiedzieć, że bardzo dziękujemy, pokazać, jak nam się to podoba, to by było chyba lepsze niż dostawanie i odkładanie na półeczkę. Ale tak to w Korei wygląda. Drugi podpunkt to prezenty na różne takie okazje typu, no głównie śluby na przykład, ale też jakieś okrągłe urodziny, roczek dziecka. W Polsce normalną rzeczą jest, że daje się wtedy prezenty rzeczowe. Oczywiście dajemy też pieniądze, ale to nie będzie nic dziwnego, jak ktoś nam przyniesie prezent taki, wiecie, jakiś przedmiot. Oczywiście coraz bardziej odchodzi się od prezentów typu, nie wiem, odkurzacz czy zestaw garnków na śluby, ale mimo wszystko jest to coś normalnego. No i też to jest normalne na przykład na roczek dziecka dać tego typu prezent jakiś. I też normalne jest na przykład na roczek dziecka dać prezent rzeczowy, normalne na jakieś 60. urodziny dać prezent rzeczowy. W Korei jednak nie do końca to jest coś pożądanego. Na ślub w ogóle nie przejdzie. Jakbyśmy przynieśli jakiś prezent rzeczowy na ślub, to nikt by nie wiedział, co z tym zrobić, bo przecież na ślubie trzeba przyjść, dać kopertę, dostać za to, <laughs> wpisać się do księgi, ile tam daliśmy do tej koperty i dostajemy wtedy za to kupon na jedzenie i tak dalej. Ale jakbyśmy przynieśli blender, to no, wywołałoby to dużą konsternację. Zwykle tak też jest w przypadku takich imprez typu na przykład roczek dziecka. Wtedy też daje się zwykle kopertę z pieniędzmi, a nie rzeczowe prezenty. Kolejny punkt, chyba już ostatni, to kontakt wzrokowy.
I nie chodzi mi tutaj o taki kontakt wzrokowy rozmawiając z kimś, bo to się bardzo zmieniło w Korei. Kiedyś uważało się, że jak osoba jest od nas starsza, no to nie powinniśmy patrzeć jej w oczy rozmawiając z nią. W sensie starsza, wyższa stanowiskiem, wyższa jakimś, nie wiem, wyższa w hierarchii od nas, nie powinniśmy jej patrzeć w oczy. Czyli ludzie na przykład rozmawiali ze swoimi teściowymi, patrząc gdzieś w dół, wyobrażacie to sobie, albo ze swoimi rodzicami, patrząc gdzieś w dół. Teraz to się zmieniło, osoby raczej w bliskich relacjach już tak się nie zachowują. Ale kontakt wzrokowy na ulicy taki, że ktoś nas mija i patrzymy się mu w oczy, to jest dalej coś, co w Korei nie do końca przejdzie, co będzie dziwne. I to nie chodzi nawet o to, że to będzie jakieś niekulturalne, ale to się nie uda, bo nawet jak będziemy próbowali, szukali tego kontaktu wzrokowego z ludźmi na ulicy, to prawdopodobnie oni będą się patrzeć gdzieś indziej, żeby tylko tego kontaktu wzrokowego z nami nie złapać. Oczywiście to inaczej wygląda, jeżeli ktoś jest nami zainteresowany, albo jakoś, nie wiem, chce zagadać, coś takiego, no to wtedy będzie szukać kontaktu wzrokowego, ale także idziemy po ulicy i z kimś złapiemy kontakt wzrokowy, no to nie przejdzie, to się nie wydarzy, bo ta osoba nie będzie na nas patrzeć. Już nawet nie chodzi o to, że to będzie niegrzeczne, no bo nie jestem pewna, czy można to uznać za niegrzeczne, to ciężko, nie mieści mi się to do końca w głowie, ale no będzie to trudne do zrobienia. Jestem pewna, że powiedziałam 10 rzeczy, ale w moim zeszyciku mam jeszcze jeden punkcik, o którym nie wspomniałam. To jest otwieranie drzwi przed kobietami. I to jest taki trochę nagięty punkcik. To nie jest tak, że to nie przejdzie w Korei, bo no, są osoby, które bywają, <laughs> prawda, za granicą, trochę są bardziej obyte albo trochę są bardziej szarmanckie i będą otwierać drzwi przed kobietą, ale w większości Koreańczycy nawet na to nie wpadną. Więc to, że kobieta w Polsce normalnie oczekuje, że mężczyzna otworzy przed nią drzwi, w Korei nie przejdzie, bo musiałaby tak stać przed tymi drzwiami i stać i nic by się nie wydarzyło. Ale jest inna zasada. Drzwi otwiera się zwykle osobom, które są od nas starsze, często wyraźnie starsze, na przykład, nie wiem, no właśnie w rodzinie, przed swoimi rodzicami można otworzyć drzwi, przed rodzicami małżonka można otworzyć drzwi, przed teściami, albo wyżej od nas rangą, więc na przykład otwiera się drzwi przed szefem. W Polsce raczej normalne jest to, że jak idzie pracownica i jej szef, to jeżeli on jest kulturalnym mężczyzną, to otworzy drzwi przed tą kobietą, która z nim pracuje, jest jego podwładną w pracy. To w Korei nie ma szans, nie przejdzie to, to raczej na 100% ona musi otworzyć przed nim drzwi, bo on jest jej szefem. Tak to wygląda. Takie są zasady. Tutaj trzeba powiedzieć, że to nie jest tak, że Koreańczycy są niekulturalni po prostu. Po prostu to jest różnica kulturowa. Zasady tutaj co do otwierania drzwi są inne niż w Polsce. Więc tak, koniec odcinka, to już było na pewno 10 punktów. Bardzo jestem ciekawa, czy któraś z tych rzeczy była dla Was szczególnie dziwna.
Czy do którejś z tych rzeczy ciężko byłoby Wam się przyzwyczaić i czy może przychodzi Wam do głowy coś innego? A może z czymś się nie zgadzacie i coś, co powiedziałam, że jest normalne w Polsce, a nie przeszłoby w Korei, wcale w tej Polsce normalne nie jest. Dajcie koniecznie znać w komentarzu. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Mi się jak zwykle bardzo fajnie do Was mówiło i dziękuję za uwagę. Pozdrawiam i pa pa!